Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj jesteśmy na budowie w odwiedzinach u Mateusza. Cześć Mateusz.
Cześć.
Mateusz jest wykonawcą, przede wszystkim zajmuje się wykończeniami i elewacjami. Dość mocno się skupia na elewacjach, no i różnymi materiałami wykonujesz te elewacje w przeciągu roku. Ale też bardzo wiem, dużo elewacji masz już jakby w swojej, można powiedzieć, karierze na pirze. Więc chciałbym Ciebie zapytać o to, bo wiele mamy zapytań wykonawców, jak to się wykonuje, że to jest trudno, że jego nie można zeszlifować. A co Ty na to opowiesz?
Powiem tak, no w większości no, trzeba się przyłożyć do tego klejenia, bo no, nie ukrywam tego, no, że jak się zacznie już tak y, niedobrze, no to też to nierówności duże powstawają, no i duże kłopoty są potem, nie? No ale mi to tam nie sprawia y, problemu.
Mhm, mhm. Jeśli chodzi o prostość tej płyty, wybór i tak dalej, to jak to wygląda? Jak każdy materiał.
No to znaczy się, no dokładnie, jeśli chodzi o wybór, no to tutaj właśnie się zdecydowaliśmy na tego pira, no bo nie chcieliśmy budynku pogrubiać, no i też właśnie jest ta dwunastka, nie?
<laughs> Mhm.
A nie dwudziestka. No dokładnie, no.
Styropianu, tak, tak, tak. No bo to chciałbym powiedzieć, że dwanaście centymetrów pira zastępuje dwadzieścia centymetrów styropianu, oczywiście dobrego styropianu. No i jak widzimy, tutaj jesteśmy na budowie, co budynek już ma swoje lata, czyli e, można powiedzieć standard grube mury. E, no i ten styropian jeszcze bardziej by pogrubiał.
Dokładnie.
No pir jednak jest to, że można zastąpić cieńszy, ale myślę, że dzisiaj tu jeszcze o innych e, warto takich detalach porozmawiać, no bo to, że jest cieńszy, to jest jakby jedna e, zaleta. E, Druga na pewno twardość tej płyty, to później oczywiście pokażemy też, e, jak ten budynek będzie trochę dalszym etapie. Jeśli chodzi o wykonanie siatki, kleju, to też jest znacznie, znacznie twardsza elewacja niż na styropianie, tak?
No dokładnie, no i praktycznie robi się tak samo, nie? Nie masz, no wykonawstwo jest takie same, także no
Wykonawstwo jest takie same, nie? Czyli w skrócie można powiedzieć, skupia się tylko na dobrym wyklejeniu, a resztę pracy w obróbce i tak dalej to jest taka sama.
dokładnie. No dokładnie i na dobrej chemii budowlanej, nie? No też, żeby tam nie stosować jakichś tam marketowych, tylko tam głównie na Kaparolu, Ceresi.
Tak, tak, tak. Tanich. Mhm, mhm, mhm. Jeśli ktoś będzie miał do czynienia z płytą P I R, mamy płytę P I R dwustronną okładziną welonu szklanego. Jak zauważymy, taka płyta ma takie trochę, powiedzmy, mm, no, wypuklenia, ale te wypuklenia jakby niczym nie przeszkadzają. Przede wszystkim każda płyta jest oznaczona, albo jest to data, albo jest też napis, w zależności z jakiej tam produkcji, to zawsze tym kleimy do ściany. Także to taka bardzo ważna rzecz. Ta strona wtedy nie ma tych wypukleń i tą stronę wtapiamy siatkę. Więc Tyle. Idziemy może obok na ścianę, mamy już coś wyklejone, więc zobaczymy, jak to wygląda. Więc dzisiaj tu będziemy z Mateuszem chcieli pokazać każdy detal na tej elewacji. Także nałożenie kleju Mateusz zaraz zademonstruje. Może pokaż rameczkę dookoła, także jak powinien być klej nałożony. No tak jak mówimy, wszystko robimy standardowo, nie ma tak, że wybieramy płytę, płytę P I R, to będzie nam sprawiało jakiś tam większy kłopot. Klej cementowy najczęściej, tak jak już tu Mateusz też wcześniej wspomniał, warto wybrać tutaj lepszej firmy. Już nie chcemy tutaj reklamować, a my polecamy oczywiście Caparola. Na Caparolu robimy już tutaj od lat. No i najbardziej nam jakby sprzyja ten klej, więc na nim po prostu wykonujemy. O, Mateusz już tutaj ma wprawę, także nakładanie rameczki i punktowo nakładamy klej. Widać wprawę, <laughs> że to już są lata. O, więc tak przygotowana płyta, nałożenie kleju, za długo tutaj nie trwało <laughs> Mateuszowi.
No, ląduje na ścianie.
E, można, można montować do ściany, więc e, tak to standardowo wygląda. Więc jesteśmy już tutaj na jednej ze ścian e, szczytowej akurat, e, którą już masz wyklejoną. E, no to co zawsze też mówię, Mateusz, naprawdę dosyć, dosyć równo, wszystko ładnie wyklejone. E, łączenia zapianowane, także później obcinanie, tak.
Dokładnie.
E, no i kwestia do przygotowania pod siatkę, no już nie szlifujemy, tak jak wspomnieliśmy, od razu na to idzie e, klej z siatką, tak.
Tak jest.
E, tu jeszcze chciałbym dopowiedzieć odnośnie okien, bo to też można <clears throat> dwojako rozwiązać. E, często jest tak, że płyta P I R e, można zastosować tak, że wjeżdżamy już jakby na ramę okna i na to możemy wtopić siatkę i klej, jest taka możliwość, ale w tym przypadku na pewno skuteczniejsze będzie rozwiązanie drugie, czyli wyklejenie dodatkową płytą, tak?
Tak jest. I to będzie wtedy połączenie w, w całości ściany i piru, nie?
Czyli grubość trzy centymetry piru e, będzie wyklejone, tak żeby nie było mostku termicznego, e, także ta e, ściana nośna, która jest, no też wiadomo musi być e, wycieplona, nie?
Dokładnie.
No i wiadomo, tutaj jak już wykonujecie, jeśli chodzi o rolety,
No też uzupełniamy pirem, nie? No.
pirem na klej poliuretanowy, tak?
Dokładnie.
No to ważne, bo tutaj do metalu nie da się inaczej wykleić. P I R jest dość sztywny, też się lepiej wykleja na pewno na tych skrzynkach, na klej poliuretanowy.
Dokładnie, dokładnie.
No i można powiedzieć, że lecimy do przodu, więc tyle na dzień dzisiejszy. Na pewno Cię, Mateusz, odwiedzimy, jak będziesz mieć bardziej zaangażowaną tą budowę. No i na pewno o tych wszystkich szczegółach i detalach będziemy opowiadać w dalszej części filmu.
Witam serdecznie kolejnego dnia na elewacji z płytą P I R. Cześć Grzegorz.
Witam, Szymon.
Dzisiaj Mateusza nie ma, więc z tobą trochę porozmawiam.
Tak.
Powiedz mi, jak to wygląda? Macie już cały dom wyklejony. E, myślę, że też był wyjątkowy, czyli no jak stare budownictwo nie do końca równe.
Tak, tak.
E, no jak odczucie po kolejnej inwestycji, bo takich inwestycji no już macie sporo za sobą. E, I chciałbym też, żebyś jako wykonawca, dobry wykonawca, e, powiedział to jakby wszystkim też widzom, e, czy sprawia to duży kłopot, problem P I R, e, jaka to jest różnica między styropianem a P I R-em, jeśli wykonawcza chodzi?
P I R-em już się zajmujemy około ośmiu lat. W sumie zaczęliśmy u ciebie.
Tak.
E, najpierw nowe budynki, potem stare, teraz coraz więcej, coraz więcej starych tych budynków. No nie ukrywamy, że są krzywe. Krzywe, ale, ale nie ma z tym większego problemu.
Ściany, tak, dokładnie.
Zawsze możemy zastosować grubszy dwunastkę, dziesiątkę, piętnastkę, więc jak jest duży dołek, no to możemy większy. Możemy też go ściąć, albo też jakąś podkładkę, dwójeczkę do, doklejamy i prostujemy, jest ok, nie? Plusy, twardość, raczej no izolacja, no to wiadomo, to nie ma w ogóle porównania ze styropianem.
Tak, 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 tak.
Płyty są większe, większe sześćdziesiąt na dwadzieścia, jak jest prosta ściana, no to tych metrów ubywa. Jedyna wada taka, taka, co bym mógł powiedzieć, to ciężkość. Jednak jest cięższy, do tego klej dojdzie, no to, no to jak jakiś tam...
Płyta, nie? Płyta jest cięższa i, i myślę, że też możemy powiedzieć, że większość wykonawców e, lubi styropian, bo sobie po prostu przycina to e, linką na ciepło, czyli e, powiedzmy e, to sprawia jakby taką komfort wykonawczy, a tu jednak e, docinacie czym?
Tak.
Piłką czy wyrzynarką?
E, to znaczy, jeżeli chodzi o dziesiątkę, dwunastkę, to piłka, piłka w zupełności wystarczy.
Piłka do drewna.
Dwudziestka to gorzej, a to to mechanicznie, ale są, jest taka technologia, że naprawdę nie ma z tym większego problemu.
Mhm. Tak, dzisiaj, dzisiaj mamy elektronarzędzia różne, także tylko kwestia dostosowania.
Nie ma większego problemu. Tak, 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 tak.
E, no i myślę, że faktycznie tak jak mówisz, to są takie jedyne rzeczy, które różni się między styropianem a e, pirem. Całość widzę kołkujecie, czyli standardowo wiadomo kołki, zaślepki będą też oczywiście z pira.
Tak, standardowo. Oczywiście.
Wszystkie widzę łączenia i tak dalej uzupełnione pianką. E, no i teraz czy to szlifujecie, czy to ścinacie, jak przygotowujecie teraz podsiadkę, jakbyś opowiedział?
E, tak, teraz no ścinamy wiadomo tą piankę e, po kołkowaniu. E, zaślepki zawsze odstawają, delikatnie odstawają.
Mhm.
Szlifujemy całość. Szlifujemy. E, no, e, zaślepki też.
Ale całość, nie chodzi o same zaślepki szlifujecie, bo płyty, płyty się nie szlifuje, nie?
Płyty nie, płyty nie trzeba.
No.
E, wiadomo, e, gdzieś tam odstaje, zawsze można delikatnie ten welon ściąć, doszlifować. Z tym też nie ma jakiegoś tam większego problemu, że jakaś górka wyjdzie, nie ma z tym problemu.
Mhm.
I na to warstwa zbrojąca i siatka i ewentualnie pucka, jeżeli ktoś jest zainteresowany.
No to super, no to może przejdziemy się w koło, jeszcze o jakichś szczegółach sobie porozmawiamy.
Pewnie.
E, tym bardziej, że mamy całość docieplone, więc idziemy dalej.
Tak.
Więc tak Grzegorz, to opowiedz o detalu okien, e, jak to wykańczacie, e, przede wszystkim właśnie ościeża, e, jaka to różnica jest w budynku nowym a starszym.
Znaczy z nowym nie ma problemu.
W nowym zazwyczaj okna są licowane ze ścianą, więc jeżeli dojedziemy P M, to tu wtedy nie ma żadnego mostka termicznego, wszystko jest ładnie wypełnione.
Mhm.
Znowu, ze starymi budynkami jest gorzej. Gorzej, tu były okna wpuszczone do, do wewnątrz, więc takie około pięć centymetrów było niedocieplone.
Do wewnątrz.
Więc tu zastosowaliśmy trójkę, trójkę pira, dojechaliśmy do ramy okna, listwa przyokienna, no to potem zbrojenie i jest wszystko ładnie wykończone i docieplone i zazbrojone.
Mhm. A jeśli chodzi o tą grubość tej płyty, to tak jak wam wyjdzie, to jest według nieraz tutaj jakby okien czy czegoś.
To znaczy to była bardziej okien, no bo to kwestia jakie rolety, jakie okna.
Mhm, mhm. Jak było pomierzone, ile było otworu, nie?
Tak, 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 więc, więc e, przeważnie to jest dwójka, trójka albo też piątka i...
Mhm. No i też plus jest to, że mamy fajną płaszczyznę, czyli na całym ościeżu, także...
E, tak, tak, nie ma problemu, od razu jest wypo-, wypoziomowane, e, ścinamy piankę, szlifujemy narożnik, e, sprawdzamy tylko poziomicą i, i już jest gotowe.
Mhm. Narożnik. Mhm. No to tak to wygląda, jeśli chodzi o obróbkę okien. Lecimy dalej. A więc jesteśmy na samym szczycie.
Na samym szczycie, tak.
<laughs> Dokładnie.
<laughs>
Ten szczyt wiem, że było co robić, żeby go wyprostować, bo dużo uciekał.
E, tak, to już jest prosty.
To już jest prosty, więc super.
<laughs> Naj-, naj-, najgorsze za nami.
Co tutaj bym chciał wspomnieć, to myślę bardzo ważną rzecz, co nie na każdym budynku jest to prawidłowo zrobione, czyli połączenie termoizolacji ściany z dachem. Jest to naprawdę jedno z najważniejszych rzeczy. Często jest tak, że inny fachowiec zrobi dach, inny fachowiec zrobi elewację, no i nie ma jakby wspólnej rozmowy. Inwestor też nie do końca ma wiedzę na ten temat, no i brakuje tego połączenia. A tutaj Grzegorz akurat nie mieliście problemu, bo płyta P I R była w układzie nakrokwiowym, czyli tak, pokrycie dachu jak było zmienione, też tu doradziłem inwestorowi, żeby zaraz zrobił nakrokwiowo, bo twierdzę, że to jest najlepsza izolacja.
Tak, tu, tu nie było większego problemu. A...
No i jak widzimy, znowu taki detal, jest to zrobione bardzo, bardzo dobrze. Trochę jest inaczej nieraz na innych budynkach, tak?
E, no inne, to znaczy jeżeli jest nakrokwiowo, to ogólnie nie ma problemu. Nie ma problemu.
Mm.
Jeżeli już jest docieplana od środka, czy tam nawet wełna, no to już się zaczynają schody, nie?
Mm.
Wtedy, wtedy trzeba to trudno po, to połączyć, trzeba też od środka jakoś to wycieplać, żeby to była cała izolacja.
Jest trudno to połączyć.
Tu nie ma problemu, dojechaliśmy swoim pirem do góry, ewentualne dziury za-, zapsikaliśmy je pianką i
Zapianowane. Mamy stuprocentowe połączenie.
tak, tak, i na pewno się nic nie będzie działo.
Dokładnie. E, co? No zostaje tutaj pozaślepiać, e, macie już zakołkowane.
Tak,
E, zaślepki oczywiście też będą e, z pira, pościnacie e, tutaj jakby tą pianę. No i można powiedzieć, że e, będzie przygotowane pod siatkę.
tak, zgadza się.
No więc e, za kilka dni, nie wiem, kilka, e, wjedziemy jeszcze tutaj.
My, my, myśl, myślę, że kilka dni i będziemy działać.
No, wjedziemy tutaj, jak będziecie działać z siatką, zobaczymy tutaj ten efekt. No i efekt końcowy. Chciałbym też jeszcze tutaj wspomnieć, może jaką chemię używacie. Więc chciałbym parę słów odnośnie chemii budowlanej, jeśli chodzi do dociepleń, bo pewnie i twoje doświadczenie, stosowałeś różną chemię, ja tak samo mam doświadczenie z różnych firm. Nie jest to tak, że reklamuję tylko jedną, ale na pewno ja osobiście polecam, jestem przekonany do firmy Caparol. Więc Grzegorz, jak to z twojej strony?
Z mojej strony od X lat już używamy i raczej nie zmienimy. Nie zmienimy, jest ok, nie ma problemu.
Raczej nie zmienić.
Czasami odwiedzamy te budowy, czy tam jedziemy coś innego robić. Jest wszystko, elewacja zrobiona na Caparolu i jest ok. Naprawdę się nic nie dzieje, czy, czy na klejach, czy siatka, czy, czy tam struktura i sprawdza się to latami.
No często te mm, bardzo tanie materiały no niestety nie są jakościowe, więc Caparol jest to bardzo dobra e, marka. E, to tak powiemy sto siedemdziesiąt pięć numer, to jest uniwersalna masa klejowa do mocowania płyt termoizolacyjnych. Później mamy sto siedemdziesiąt sześć zaprawa mineralna do klejenia i zbrojenia siatką. No i myślę, że jeśli chodzi o siatkę, no to trzeba przyznać gramatura sto sześćdziesiąt, jednak ta siatka chyba e, jest najlepsza i
Tak, tak. Czy przy montażu, czy przy cięciu, czuć, czuć różnicę sto sześćdziesiąt to, to jest powiedzmy petarda.
fajnie też, jakbyś Grzegorz pokazał, że to jest sztywne, że to nie jest tak jak styropian, że fajnie tym się wykonuje.
Tak, tak. Jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o to, to no styropian dwójka, no nie oszukujmy się, wygina, ciężko to przykleić, są problemy. Pi sztywny.
Także jest płaszczyzna pionu.
Przykleimy, ustawimy do, do płaszczyzny, do pionu i, i super się to sprawdza.
No i co? No i jeszcze jedna z ważniejszych rzeczy, to wiadomo, zaślepki z pianki P I R wycięte, także mamy to oczywiście w ofercie, jak ktoś by szukał, to zapraszamy zawsze do e, kontaktu. Bardzo ważne to jest, żeby właśnie docieplić ten kołek, żeby nie było efektu biedronki, e, a tym bardziej nie stosować ze styropianu, no bo ten współczynnik jest dużo, dużo gorszy e, i też myślę, że w wykonaniu e, zaślepka jak się wciska z pira, to trzyma, a styropianu, no to jest to różnie, nie?
Tak.
W zależności od jakiego.
Znaczy no myślę, że zaślepki to już jest standard.
Także tyle z podstawowych materiałów, jeśli chodzi o elewację. My wykonujemy na takiej chemii, jesteśmy jakby tutaj zadowoleni, nasi inwestorzy są przede wszystkim zadowoleni, bo to jest najważniejsze, a każdy oczywiście ma wykonawca wybór jakby firmy, także nie jest to powiedziane, że tylko i wyłącznie musi być robione to na tym, ale na pewno my możemy jakby polecić tą markę i te produkty.
Oczywiście. Tak, zgadza się.
Także tyle odnośnie materiałów. Witam kolejnego dnia na elewacji z płytą P I R. Cześć Mateusz.
Cześć mu.
Cześć Grzegorz. Dzisiaj mam dwóch w komplecie. Ostatnio tak się <laughs> złożyło, że najpierw był Mateusz, nie było ciebie, później na odwrót.
Ale jednak jesteśmy razem już.
Jesteście razem dzisiaj na etapie. No i co? Dzisiaj możemy tylko omówić już jakby kolejny etap, czyli wtopienie siatki, wykonanie warstwy zbrojącej. No bo ostatnio już miałeś praktycznie wszystko wyklejone.
Tak.
No i chciałbym was zapytać, co możecie e, powiedzieć na temat pira, jaka jest różnica między styropianem a pirem, jeśli jest już przygotowane, e, no i przystępujecie jakby do następnego etapu.
Znaczy tak, widzicie, tu już mamy siatkę zapuszczoną, dołu jeszcze nie mamy, myślę, że dzisiaj zrobimy. A zasada? Zasada jest taka sama jak na styropianie. Yy, nakładamy klej, zatapiamy siatkę, ściągamy podkład i płuckę. Plus no jednak, jednak te tarowanie. Tu nie ma tyle tarowania, ewentualnie gdzieś tam, tam zaślepki delikatnie.
Mhm.
Przy styropianie jednak te kulki. Kulki, jak jest dużo kulek na, na ścianie, to potem pod tą siatką wychodzą. Tu nie ma, tu nie ma naprawdę tego problemu. Jedna warstwa kleju i gotowe.
Czyli e, znalazłeś jakby plusy, czyli że jest łatwiej, tak?
I zazbrojone.
Bo cały czas często wszyscy mówią, e, że z pirem jest trudniej.
Tak, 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 tak. Znaczy to nie są jakieś duże, duże minusy, ale, ale, ale jednak zawsze jak tam przy, przy naszych tych pracach, no to no, przyspieszamy to.
Tak, tak, tak. No dlatego
Przyspieszamy i, i, i też lepiej wychodzi. Ładnie wychodzi.
jeśli chodzi o posiadce, tak?
Tak, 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 tak.
Czyli lepiej, na to, lepiej jakby płaszczyznę wykonać. No na pewno mamy dużo, dużo...
Znaczy styropian też kwestia styropianu, bo są też miękkie styropiany, miękkie styropiany jednak to się wdusza, a to jak jest twarde i dobrze to ściągniemy, no to, no to ładna, ładna płaszczyzna potem wychodzi.
No tak. Czyli podsumowując jest tak, wyklejenie pirem jest trochę trudniej, więcej trzeba jakby wprowadzić e, tutaj swoich umiejętności i, i zwrócić szczegółową uwagę, ale już później można powiedzieć, że jest łatwiej.
E, tak, tak. Tak, ale tak zawsze mówię, jak dobrze zaczniemy, no to, no to finał zawsze musi, musi być dobrze. Gorzej jak zaczniemy, e, nie będzie poziomu, pionu, to wtedy, wtedy się męczymy, nie? Ale jak dobrze zaczniemy, to naprawdę nie ma z pirem problemu.
No tak jest, no. Jak odczucie Mateusza, bo powiem wam szczerze, że e, jak Mateusza odwiedzałem, no to szczyt uciekał dość, dość sporo. E, no ściany nie były proste, e, no ale powiem wam szczerze, naprawdę wygląda to perfekcyjnie, bym powiedział, jak na nowym domu, więc y, jak, jak sobie radziłeś z tym?
No wiesz co, kolega praktycznie powiedział wszystko, no, no trzeba się przełożyć do tego klejenia, nie?
Trzeba się przyłożyć i trzeba też, trzeba też o tym powiedzieć, że jeśli gdzieś mocno ucieka, trzeba robić jakąś tam podklejkę, tak?
No nie ma innej opcji, nie?
Z cieńszego materiału, którą nawet w technologii też styropianu to jest, no bo nie możemy też, nie wiadomo jak dużo tego kleju nakładać.
No dokładnie, doko- dokładnie.
No podklejka, bo też jak mamy możliwość, to możemy zastosować najpierw dwunastkę, potem piętnastkę też, nie? Albo, albo dziesiątkę, no to, no to...
No, no. To już w takim dużym przeskoku mówisz, ale zdarza się to już nieraz, nie?
Ale zdarza się, naprawdę się zdarza na tych starych
No.
Ja tutaj akurat miałem przeskok tam trzech centymetrów, także też nie było
budynkach. A...
Mhm, mhm, mhm.
jakoś dużo. Yy, ramkę musiałem też sobie uzupełnić pianką, żeby to też tam nie spadało, ale...
Mhm, mhm. Czyli, czyli było e, mieszanie jakby też e, przy, do przyklejenia e, klej cementowy i też e, jakby klej poliuretanowy w piance, nie?
Dokładnie. Tak, tak, tak.
Który, który faktycznie...
A wiadomo, nie, no styropian też trzeba przykleić, no i porównywalnie czasowo, no to samo, tylko wiadomo, trzeba tutaj więcej tą poziomnicę tam używać, przykładać się, nie?
E, czyli dla was to no, bardziej się przyłożyć.
No, no, no.
A tak e, jakbyście opowiedzieli procentowo, ile wykonujecie elewacji ze styropianem, ile z pirem, tak e, powiedzmy w przeciągu roku?
Elewacji tak, jeśli chodzi o styropian, tak z sześćdziesiąt procent, a tak z czterdzieści procent w pirze, nie?
Mhm,
Coraz więcej ludzi się do tego przekonuje, nie?
No tak, tak już jest lepiej niż
Przekonuję, no, no.
No.
parę lat temu, no bo tak w sumie jak z tobą zaczynaliśmy, to tylko twoje elewacje, a teraz już mamy tam swoje elewacje, które już też namawiamy, też jest P I R, a początkowo tak trzy lata temu, no to, no to dużo styropian, jednak dużo styropian.
<laughs> Dobra. Tak. Tak, tak, tak.
Kiedyś jeszcze wełna, ale no teraz od wełny już wszyscy też odchodzą.
Tak, od wełny odchodzą raczej gdzieś tam jakieś wyjątkowe sytuacje projektowe gdzieś, to tak, ale tak to faktycznie od wełny się odeszło.
E, tak, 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 tak. No, więc jednak, jednak ten styropian i ten P I R na elewacjach króluje teraz, więc
Tak, tak, tak. Więc co, no jeśli ktoś z inwestorów szuka e, super ekipy, która nie widzi problemu i sobie bardzo dobrze radzi, to także polecam tutaj Mateusza i Grzegorza. Oczywiście też robią lokalnie, bo to co mówimy, no nie jesteśmy w stanie robić wszędzie, e, ale
nie.
Dokładnie.
jakby z lokalnych inwestorów to naprawdę e, polecam. Wcześniej dzwonić, pisać, no bo terminy zawsze, no tak u was to tak z pół roku, rok trzeba...
No takie to pół roku. Pół roku
Pół roku do przodu
Roku.
jednak ten, tak.
trzeba właśnie się zapowiedzieć. Tym bardziej, że w tym roku no, nie było za dużo takiej pogody sprzyjającej na elewację.
Wybiórcza, bym powiedział nawet.
Tak, dużo, dużo deszczu i tak dalej. Też później te terminy no, no są jak są, nie? Więc, ale myślę, że też jak ktoś z inwestorów decyduje się na jakieś konkretne docieplenie, może to zaplanować wcześniej, zadzwonić i, i, i tutaj i, i dogadać.
I dogadać.
No co, no to co jeszcze ewentualnie możemy opowiedzieć, czyli tak, klejenie, można powiedzieć trochę trudniej, w skrócie oczywiście <laughs> zaznaczam.
Tak. W skrócie, tak, tak, tak.
Później jakby następne etapy e, nawet zauważacie, że jest łatwiej. E, Efekt końcowy, słuchajcie, no jest dużo, dużo, dużo lepszy. Słuchajcie, a ja wam chcę jeszcze o jednej bardzo rzeczy powiedzieć, e, który może nie do końca jestem w stanie tutaj e, pokazać, ale mam takie sytuacje, że sprawdzam kamerą termowizyjną i wtedy pokazuję, e, dlaczego P I R, nie? I na przykład mamy tutaj wysoki cokół. E, Na tym etapie każdy wykonuje mm, na przykład elewację. No i jakby majster od elewacji nie myśli o tym, zjeżdża wiadomo do dołu. E, powiedzmy, że to jest styropian, bo tak często y, widzę na budowie, słuchajcie. No i wiadomo, idzie siatka, klej, jest albo wykończona na przykład żywicą, czy, czy jakimś tam e, tynkiem. Tylko słuchajcie, największy problem jest to, że jeśli w przyszłości inwestor sobie wykańcza wokół e, domu, i to jest tak, albo kamyszek dookoła, żeby nie pryskało, albo kostka, nie? Teraz jak jest kostka lub ten kamyszek, to tu idzie dość duża ilość wody, czyli wiadomo, pada, słuchajcie, spływa do dołu, no i ta e, wilgoć jakby idzie do tego tynku, a przez klej tynk podchodzi do styropianu i jeśli pije styropian po upływie iluś lat, słuchajcie, wszędzie na kamerze termowizyjnej mi świeci, więc myślę, że nagramy też taki filmik.
To znaczy się, mamy takie tam nagranie też właśnie, jak byliśmy kiedyś na szkoleniu, co było widać właśnie, ile wypije styropian wody, a ile wypije P I R, nie?
Tak, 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 bo
Więc jeśli chodzi o coś, to
Znaczy mie, mie, mieli, mieliśmy już przykłady podciągania, podciągania wilgoci i tam potem zbierali kostkę i no jednak nie było zabezpieczone od dołu, ten, ten styropian pił wodę i potem wszystko.
tak, tak. No on nawet jest w stanie ciągnąć tutaj, słuchajcie, z boku, bo jak, czy tu będzie kamyszek, czy kostka i pada, no to cały czas ciągnie tą wilgoć. I to jest e, przez e, upływu powiedzmy rok, dwa, trzy lata, słuchajcie, ten styropian już nie izoluje. Czyli e, inwestor myśli, że ma docieploną ścianę, ale ona nie izoluje, bo jeśli już się napije ten styropian, a się napije naprawdę e, dość mocno, No to nie mamy już termoizolacji, więc też jest, e, myślę, że taka jedna z ważniejszych rzeczy, że wszędzie, gdzie też w strefach, powiedzmy przy gruncie, e, od ziemi i tak dalej, powinien być P I R i nawet...
Stanowczo, stanow, stanowczo cokoły, czy, czy ten, no to, no to pi, pi albo jakiś tam styrodur, byle, byle nie styropian.
Tak. Tylko ze styrodurem jest problem, słuchajcie, pod tym względem, że jego trzeba szlifować, że ta przyczepność kleju nie jest taka, obróbka i tak dalej, słuchajcie, sprawia dużo więcej kłopotu e, na pewno niż P I R.
No obróbka, obróbka jest cięższa.
P I R mamy w okładzinie, e, tak jak tutaj e, mówiłeś, kleisz bezpośrednio do tego, nie sprawia żadnego kłopotu, przyczepność dość duża.
Tak. No, okład, okładzina jest fajna, przyczepność już e, nie ma problemu, że klej odpada, czy, czy tam nie trzymie się, nie, nie ma, nie ma tego, nie ma problemu.
Tak, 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 tak. No zresztą no, chcę wam powiedzieć, że to jest testowane, że e, klej do e, płyty P I R z welonem szklanym trzymie dużo mocniej niż do styropianu. Czyli jak na przykład, nie wiem, inwestor chce kleić płytkę, czy, bo też są takie, że dzisiaj płytka idzie elewacyjna, jakaś klinkierowa, to dużo większą wytrzymałość ma przyczepność kleju do pira niż do styropianu.
No twierdzę, że okładzina robi tu dużą robotę.
Tak, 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 okładzina. I słuchajcie, a zobaczcie jeszcze też, bo wiadomo, że ileś dni tutaj już spędzacie i jak widzimy, padał deszcz i widzimy tutaj za, e, zapiaszczone, bo to jest też naturalne, e, pada i tak dalej, wiadomo, przed siatką zawsze przy, przeczyścicie te e, płyty. Ale właśnie jak będzie tynk zrobiony, to będzie cały czas tak samo się działo, nie? Czyli ta woda cały czas e, gdzieś tą termoizolację będzie wchodzić. No i dlatego ja mówię, e, jak sprawdzam kamerę termowizyjną po latach, słuchajcie, e, no widać te wszystkie mostki termiczne, czyli to tak jakby tego docieplenia nie było, więc e,
Dokładnie.
A jednak, jednak, jednak ta elewacja, no na lata, na lata ma być.
warto też na takie... No tak, tak, słuchajcie, no to nie jest e, tak, że elewację robimy na pięć dziesięć lat.
No.
E, myślę, że termicznie powinniśmy zrobić tak, żebyśmy w tym swoim życiu już tego nie poprawiać, a ewentualnie co piętnaście dwadzieścia lat przemalować. Jak jest dobrze zrobione, to jest tak, że faktycznie e, mam doświadczenie takie, że gdzieś tam po piętnastu dwudziestu latach inwestor bierze e, wykonawców, przyjeżdżają, rusztowanie ustawiają, przemalują na jakiś dowolny kolor, moda się zmienia kolorów, zmieniamy na inny, jest ok. Ale jeśli ta elewacja jest zrobiona tanio, nie jest właściwie zrobiona, no to co jest często? Generalny remont elewacji, co wiąże się z kosztami jakby robiąc ją od nowa, nie? I tu też jeszcze chciałbym poruszyć starsze, słuchajcie, budynki, bo też pewnie macie zapytania od inwestorów, że no, wizualnie chcą trochę poprawić, żeby ten dom trochę ładnie wyglądał, no i trochę chociaż docieplić, nie? Ja mam takie doświadczenie, że no i klienci też mi mówią i też pamiętam te czasy, co docieplało się niby pięć centymetrów styropianu, później dziesięć, piętnaście, teraz weszliśmy do dwudziestu, bo taka jest norma. Mówimy tutaj przy nowym jakby budownictwie, więc te stare budynki warto też je od razu dobrze docieplać. No bo
To znaczy, to był stary budynek i też nie chcieliśmy właśnie go pogrubiać, nie? Tą dwudziestką, tak jak tam kiedyś wcześniej mówiłem.
tak, tak, tak. Ale jest zachowana dwunastka, nie?
No.
Czyli, czyli mamy tutaj nawet docieplone lepiej niż nowy budynek. Bo słuchajcie, nowe budynki mają e, ścianę nośną dwadzieścia cztery centymetry, no jest przyklejony dwadzieścia styropianu lub dwanaście pira, a tu był gruby mur, e, pewnie trzydzieści osiem chyba, nie? No, albo czterdzieści tam e, cztery, w zależności w jakich latach były budowane te mury.
Tak, tak.
No i faktycznie to, co wspomniałeś, że nie pogrubiamy, a mamy tutaj zrobioną jakby izolację perfekcyjnie dobrze.
I też, też nam mówiliśmy tutaj inwestora właśnie na tego pira, no bo już dach był wcześniej zrobiony w pirze, nie?
Tak, tak, na krokwiową, w układzie nakrokwiowym to też właśnie z Grzegorzem wspominaliśmy te połączenie, więc no podsumowując tak, inwestor zrobił to raz porządnie i na pewno w swoim życiu już tego docieplenia nie będzie zmieniał, nie, nie będzie musiał myśleć, słuchajcie, że za ileś lat znowu będziemy tam pogrubiać i tak dalej, nie, bo już nie będziemy, to już ten temat się jakby tutaj kończy.
No, no na krokwowo dokładnie. Ewentualnie kolor.
Nie będę wspominał o domach e, zero energetycznych, zeroemisyjnych, ale to, to jest jakby <laughs> inny, inny temat.
Inny temat.
E, no, ale jak jest porządnie zrobione, może o temacie zapomnieć i na pewno będzie dość mocno e, zadowolony. E, no i może nagramy kiedyś z nim filmik, zapytamy.
Też tak myślę.
<laughs> Zapytamy.
Znaczy myślę, że pier pierwsza zima wszystko już wszystko pokaże.
Tak, tak, tak.
Grza, grzał, grzał w tamtym roku, więc ma porównanie, nie było izolacji, a zacznie teraz w tym roku i będzie już widział na pewno różnicę.
Tak. Dokładnie. Ja też wam powiem tak, że nie jestem osobą, którą, nie wiem, tylko zachwalam Pira i mówię cały czas o Pirze, o Pirze i tak dalej, ale bardzo mnie cieszy spotkać się z inwestorami, a często się spotykam i oni sami mi to mówią, nie? Że jest niesamowity efekt, jeśli jest to docieplone Pirem i ile płacą, ile płacili, bo to też można zauważyć przy starych budynkach. Jakie koszty są energii przed dociepleniem, a po dociepleniu, więc co, no zachęcam wszystkich na docieplenie i samemu trzeba się przekonać, dokładnie, my tylko możemy nagrać, porozmawiać.
I samemu trzeba się przekonać.
Także bardzo wam dzisiaj dziękuję za ten czas, za ten odcinek. Będziecie mieć kolejną inwestycję. Dzwońcie, odwiedzimy was z kamerką. Myślę...
Myślę, że w najbliższym czasie będzie jakaś jeszcze w tym roku.
No, każda, każda budowa jest inna, e, także warto, warto nagrywać i, i też tutaj informować. E, jeśli ktoś chce komentować, zapraszamy do komentowania, oglądania, e, subskrypcji i więcej na pewno takich odcinków na naszym kanale. Także dziękuję na dzień dzisiejszy, dzięki Grzegorz, dziękuję Mateusz i do usłyszenia.